Siema w kolejnym odcinku na kanale. W ogóle nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje, dlatego napiszcie hashtag nie wiem, tylko napiszcie razem, bo wtedy wam nie zaliczy e, tego hashtagu, nie będzie wam się świeciło. I dzisiaj pojedziemy sobie Ursusem dziewięćset dwanaście i będziemy sobie zbierać belki. Zostawcie lajka, oczywiście standardowo tak naprawdę, bo e, no, zasięgi na YouTubie są słabe i to bardzo tragiczne. E, no i możecie wbijać na Instagrama. E, nie wiem, czy jeszcze jest takie echo, bo tu już troszeczkę mebli doszło tak naprawdę. Wcześniej nie było filmów. Dlaczego? Ano dlatego, że no, jeszcze za mną, jak widzicie, na ścianę e, teoretycznie nie ma, jest pusta ściana, dojdzie jeszcze cegła, dojdą jeszcze tam parę takich różnych e, rzeczy i na pewno tego echa nie będzie, ale to dopiero jeszcze e, zobaczycie to wszystko, mi się zdaje, w tym tygodniu. A na razie musimy nagrywać tak jak jest i po prostu zobaczymy, jak to audio wszystko wyjdzie. Ja czuję, że jest leciutkie, ale na pewno mniejsze niż było wcześniej. No i co? Wziąłem te dwie przyczepki, no bo dzisiaj akcja zbieranie belek, to w sumie chyba każdy raczej e, powinien zauważyć. Ja dokładnie nie wiem, jak wygląda sprawa z sprasowaniem tych pól. Jestem pewny, że tamto pole po lewej stronie jest sprasowane na sto procent, a jeżeli chodzi o sprasowanie tamtego jednego pola jeszcze, na którym mieliśmy belki, to powiem wam tak naprawdę loteria, bo chyba jest sprasowane, bo tak dawno grałem na tych seriach, że już nawet nie pamiętam. Jeżeli chodzi o live'y, to kiedy wrócą live'y? No gdzieś też w tym tygodniu. Ten odcinek oglądacie we wtorek, to może gdzieś koło czwartku odpalimy live'a. I myślę, że już od przyszłego tygodnia live'y będą standardowo, mniej więcej codziennie, bo też i mapa będzie na dziesięć tysięcy osób na Instagramie wydana, kolejna, fajna. Na razie nic nie będę na temat tej mapy mówił, też jej za bardzo nie będę pokazywał. Będzie taka dosyć duża niespodzianka, jeżeli będzie te dziesięć tysięcy osób na Instagramie, także zapraszajcie swoich znajomych na mojego Instagrama i po prostu wbijajcie. Ja sobie wezmę teraz tak, okrągłe belki to jest oczywiście standard, bo to jest nam potrzebne, tylko którą my mamy przyczepkę. My musimy sobie wziąć przyczepkę, wybierz narzędzie, zmień autoloader, no to na U chyba, tak? Chyba tak. Zaraz to sprawdzimy. Ja sobie będę oczywiście to ładował rękami. Dlaczego rękami, a nie na przykład turem? A no dlatego, że tura nie mam. I tutaj teoretycznie mógłbym sobie założyć tura do jakiegoś tam ciągnika, najprawdopodobniej do sześćdziesiątki. Można było coś takiego zrobić, tylko że mi się wtedy ta sześćdziesiątka nie podoba z tym turem i tak, tak średnio, naprawdę mi to się nie podoba, dlatego też <coughs> jeszcze chory trochę jestem. No i tak średnio mi się podoba, dlatego też nie korzystam z opcji turów i po prostu sobie zbieramy tak. No jest to też dosyć szybsze, ale na pewno gdzieś już kolejny sezon to będziemy sobie robić coś w stylu, żeby któryś z większych ciągników miał tura, ale nie sześćdziesiątka, w tych większych ciągnikach wygląda to no, nawet, nawet przyzwoicie, tak to nazwijmy. E, także moim zdaniem będzie to wszystko spoko. E, dobra, tutaj mamy jedną belkę, która teoretycznie się nie nadaje do reszty, bo tutaj miałem tam na początku w prasie tyćkę, naprawdę tyćkę, tam było, nie wiem, ze dwa trzy procent e, tej właśnie zielonej słomy, czyli siana. No i kurczę, wyszło tak, że jednak tabelka tak czy siak się zrobiła z właśnie siana, mimo że gdzieś tam te osiemdziesiąt do dziewięćdziesiąt procent było słomy. No, no dziwne troszeczkę, prawda? Ale nie ma co narzekać, bo tak jednak w tym farmingu się dzieje. Gdzieś to też widziałem na YouTube, że ludzie pokazywali, że właśnie na takiej zasadzie działa to. No tak jest zrobione tak se, ale może w kolejnych wersjach gdzieś to poprawią, a to też wiadomo, że do kolejnej wersji farminga zostało jeszcze oj, długo, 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 jeszcze raz długo. E, też będę korzystał sobie z tego, patrzcie, w ogóle tych belek jest mega dużo, no nie? Tutaj jakby nie patrzeć, mamy co robić dzisiaj. E, mi się zdaje, że to mniej więcej te dwadzieścia minut odcinka wyjdzie, bo jakoś krótszych odcinków nie chcę za bardzo robić, bo takie dwadzieścia minut to chyba moim zdaniem jest <laughs> takie okej, okej, jeżeli chodzi o oglądanie. Dobra, weźmy sobie to, nałóżmy. Jutro chyba wam wrzucę rozwojowe gospodarstwo, jeżeli mi się uda jeszcze coś e, dzisiaj nagrać, bo we wtorek to nie wiem, czy będzie mi się chciało nagrywać, bo być może będę o tu robił jeszcze to e, za sobą, a nawet na sto procent coś będzie jeszcze działane. Dobra, te belki, jak widzicie, mamy już jedną przyczepę poukładaną na sto procent. Teraz została ta druga przyczepa, która tak naprawdę no to za dużej pojemności nie ma, bo ta druga przyczepka ma e, chyba tylko osiem belek, no tutaj jest czternaście, tak? Także tam będzie cztery, cztery, chyba osiem. No, no nie za dużo, ale nie mamy co narzekać. Na razie nam to wystarcza. Dobra, e, bierzemy sobie też na U. Podjeżdżamy sobie i będziemy sobie to też narzucać. E, mi się zdaje, że te belki akurat stąd kawałeczkiem wszystkie nam się uda zebrać. Dobra. No i też pewnie będę... Kurde. W kolejnych odcinkach gdzieś będę chciał zrobić wapno. Na pewno na co niektóre kawałki, bo wiem, że wymagają wapnowania, także gdzieś po to wapno też będziemy musieli się udać. Także też, no wiadomo, to się uwiąże też z kosztami. No, tam paliwo to już mniejsza o to, ale jeżeli chodzi o koszta wapna, troszeczkę za to zapłacimy. No i też na pewno będę chciał ogarnąć sobie kiszonkę w końcu, a to też będzie trzeba wypożyczyć maszynę do kiszonki, no bo ja tak, tak szczerze mówiąc, to nie mam maszyny żadnej do kiszonki. Tutaj powiem wam, że dosyć, dosyć fajna miniaturka by mogła wyjść, ale boję się, że jak teraz kliknę, to po prostu mi się e, zwali kamerka. To jest dopiero piąta minuta odcinka, także fajnie było, jakby ta kamerka gdzieś tam wytrzymała sobie do końca, bo czasami tak się dzieje, no nie? Dobra, weźmy sobie tą beleczkę, w ogóle ładnie to wszystko wygląda. No akurat ta mapa ma taki fajny lubelski klimat i się przyjemnie bardzo na tym gra, ale ta kolejna mapa, a jeszcze zadłużone gospodarstwo jest, które też bym chciał wam... W ogóle tych serii teraz mało było, bo nic tam się prawie nie wrzucało na kanał. Także gdzieś tam to by trzeba będzie wszystko ponadrabiać. Ile tutaj mamy? Mamy wszystko i chyba tu już więcej miejsca nie ma, bo z tego co pamiętam tutaj na górę się nie dało tego układać, ale zaraz to sprawdzimy. Jeszcze tak dla pewności. Tak, mamy sto procent, czyli tutaj już na górę nie możemy sobie wrzucić, tam zostanie jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. E, czyli dwanaście belek nam zostanie. Czyli pojedziemy sobie z tego pola jeszcze raz na gospodarstwo i dopiero pojedziemy na tamto e, kolejne, bo tak po prostu bez sensu będzie jeździć po prostu tam daleko po dwie tylko belki, no bo jak jest czternaście... Nie, czekajcie, czternaście na to wchodzi. Czyli razem tutaj ile nam wchodzi? Na tą czternaście, na tą osiem, to dwadzieścia cztery nam wchodzi tutaj razem, także tutaj jeszcze troszeczkę miejsca będzie. Dobra, no to chyba zrobimy tak, żeby tak się nie kręcić. To może pojedziemy sobie prosto tym, od razu tymi drogami polnymi. Jak widzicie, tutaj troszeczkę się też jedzie tak kuślawo, no bo tu są te dołów jest bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo nawalone. No i ta przejażdżka tym Ursusem jest taka ciężka, naprawdę tu jak, jak się wyjeżdża już na asfalt, to jest wtedy ok. Ale tam po tych dróżkach polnych to jest tragedia, jest naprawdę tragedia. Nic nie jedzie. Nic nie jedzie, znaczy no tu, tu, tutaj jechał, ale wiadomo, że przed nim zdążymy. I tutaj nie ma żadnego zabezpieczenia, chyba pasami można to przypiąć, tylko tyle, że ja nie wiem, czy te pasy działają na takiej zasadzie, że one faktycznie będą coś tutaj podtrzymywały, bo te belki i tak mają e, z automatu, no tak jak mówię, no nawet pasów się nie da przypiąć, bo te belki są z automatu po prostu e, tak trzymają się po prostu, wiecie, <laughs> tego naszego podłoża przyczepy. No i tutaj jest ten właśnie faktycznie taki dosyć fajny modzik, który no mi się mega podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się mega to podoba. Po prostu robicie coś takiego, że podjeżdżacie sobie w to miejsce, e, robicie sobie teraz, e, no przykładowo weźmiemy sobie z tej przyczepy, bo ona jest pierwsza, e, weźmiemy sobie Autoloader Maker, to tak średnio, weźmiemy sobie po prostu to. E, Silos już tutaj tego nie przyjmuje. Dlaczego tego nie przyjmuje? No bo tu jest inna belka, inny rodzaj belki. E, Tą belkę musimy sobie zanieść tutaj i ona jest tutaj przyjęta. I co fajne, one mają kolizję. E, Bo jakby nie miały kolizji, tak, to tak średnio, no nie? A tak jak mają kolizję, to naprawdę jest to też fajne jakieś tam udogodnienie, bo tak bardziej to realnie jest. Jeżeli chodzi o branie sobie tych belek, to tak naprawdę nie wiem, jak to działa. Jeszcze. Otwórz menu. No i teraz tak szczerze mówiąc, to ja nie wiem, jak je się bierze. <laughs> Seryjnie nie wiem, jak się je bierze. No tu jest ten cały panel. E... O tutaj, o. Otwórz panel. Rodzaj. Potwierdź. Obiekty piętnaście bel. Pojemność. E, suma pięćdziesiąt siedem tysięcy litrów. E, tylko że tutaj było to, a może ja już i wrzuciłem tą belkę, czy tak by to działało, jeżeli chodzi o krowy? Czystość sto procent, tutaj nie ma akurat słomy. E, także, a widzisz, ona się wyświetla tutaj. Także takie bajery, tak to jest zrobione. Słoma nie jest tu przyjmowana, akurat o tym wiem. Dobra, trzymaj. Czemu to się nie ten?
A co ja tej belki już nie mogę... A jest, dobra, udało się wrzucić. E, teraz sobie rozładujemy kolejną przyczepę. E, też oczywiście na Y i tutaj, aha, czyli pasy były, tylko pasy te przypinają się e, w troszeczkę inną stronę niż zakładaliśmy. No i te pasy możemy sobie odpiąć. E, jakoś tam one się przypinają, nie, nie wygląda zbyt fajnie, ale niech będzie. No i tych belek ze słomą raczej nam wystarczy. Ja tutaj dwie krowy jak na razie mam. Nie wiem, jak to będziemy kombinować, jeżeli chodzi o większą ilość e, krów. No bo też nie wiem, czy będę w stanie to wszystko poogarniać, prawda? E, jeżeli chodzi o jeszcze dojście jakichś tam zwierząt. Też na pewno obrządki będę chciał w końcu zrobić, bo to jest dosyć istotna sprawa, żeby te zwierzęta, a jakiś tam pożytek z nich był. One będą dawać nam mleko. I może kolejny sezon pogramy sobie już na sezonie. E, tylko że tutaj też widziałem jakieś, chyba bym musiał ściągać mapę od nowa i budować to gospodarstwo od nowa, bo widziałem, że są problemy z drzewami. Jeżeli się doda właśnie ten mod season, e, to później te drzewa, co niektóre, które nie są kompatybilne z modem season, się bugują i to się tak bugują, że one wyglądają tak no, no brzydko po prostu. E, to chyba one jakichś tam większych zastosowań nie mają, tylko po prostu brzydko wyglądają i tyle. Ale tak czy siak, no to wiadomo, że lepiej po prostu tego nie bugować i sobie grać na gdzieś tam ładnym wyglądzie, bo wygląd to jest moim zdaniem dosyć istotna sprawa. Na co by nie patrzeć, to po prostu jak wam się coś podoba, to to na przykład bierzecie albo sobie gracie, jak wam się coś podoba. Dobra, my sobie musimy zrobić teraz tak, żeby znowu włączyć to ładowanko i tu sobie wyłączymy teraz to. Ogólnie to jest cztery tysiące litrów, tylko ja nie wiem, w której... A, ja w tej przyczepie włączyłem ładowanie, dobra. No to tam bez różnicy, bo tak czy siak, którą napełnimy najpierw, to i tak będzie ok. Podjedziemy sobie leciutko do przodu. No i ten Ursusek, powiem wam, że się świetnie sprawuje, jeżeli chodzi o moje odczucia, to jest naprawdę, naprawdę fajna sprawa. No i też się przyjemnie nim gra. Ten żółty kolor tak się fajnie wpasowuje. Też ten klimacik takich żniw, w sumie tutaj już po żniwach bardziej, bo te belki się zbiera, to już wiadomo, że to jest już ostatnia prosta, jeżeli chodzi o zbiór e, gdzieś tam rzeczy z pola, czyli wiadomo, no najpierw zboże, a później słoma, jeżeli ktoś w ogóle idzie w belki. Tam ludzie też wiadomo idą tam z różnych powodów belki. Te belki też są gdzieś tam opłacalne, jeżeli macie tego dużo, bo to można sobie sprzedawać, nie trzeba tylko i wyłącznie, ktoś nie ma zwierząt, to i tak te belki czasami robi. Dobra, tu nam przez przypadek, no to nam załaduje je, tak czy siak, ale musimy sobie od razu, wiecie co zrobić? Musimy sobie od razu zrobić tak, żeby od razu nam leciały na tą przyczepę. O właśnie, o to mi chodziło. Dobra. I możemy sobie jechać dalej, tu już mamy chyba tylko trzy beleczki z tego, tak, trzy belki tylko, no to jest dosyć mało, ale pojedziemy sobie na drugie pole i będziemy mieli kolejną stówę. Z tamtego pola powiem wam, że tych belek też wyszło dosyć, dosyć sporo, także obstawiam, że Gdzieś tam na plus będziemy z tych belek, nie wiem ile, ale chyba w kolejnym, znaczy w kolejnym, w poprzednim odcinku gdzieś tam gadałem na ten temat, ile tych belek mniej więcej wyjdzie, bo chyba resztę prasowania robiliśmy już na streamie. E, też dokładnie nie pamiętam, bo to tak jak mówię, no to było dosyć, <laughs> dosyć bardzo dawno. Dobra, to se stoi tak, a może ja nie wiem, czy tutaj robić miniaturkę, czy może jednak sobie na gospodarstwie zrobić miniaturkę, e, to się okaże dopiero później. A my lecimy na tamto pole. Tamto pole jest wam dosyć bardzo znane, bo na tamtym kawałeczku, e, tak czy siak już te prace polowe gdzieś tam wcześniej e, były pokazywane. To pole, co teraz jedziemy, towarzyszy nam już od e, tak naprawdę początka serii chyba. Także już, no, to jest chyba już któryś czterdziesty, któryś może odcinek, albo nawet i blisko pięćdziesiątki się zbliżamy. Dosyć sporo, dosyć sporo, to się tak nie wydaje, bo to gospodarstwo się powoli rozwija. E, też tutaj zamysł jest, żeby tej serii było sto odcinków. No, też tego farminga jeszcze mamy rok, także to jest naprawdę dosyć dużo, nawet ponad rok. E, leciutko, chyba rok i jeden miesiąc, bo gdzieś tam dużo osób pisało, że on chyba w marcu ma wychodzić, czy tam e, może w kwietniu Farming dwadzieścia jeden. No to jest szmat czasu, to jest naprawdę szmat czasu, e, bo jakby wychodził w listopadzie, czy tam końcówce października tego roku, dwa tysiące dwudziestego, e, no to naprawdę już by tej gry było e, dosyć mało, a tutaj powiem wam, że gierka się, pojedziemy sobie ścierniskiem, będzie równiej. Gierka się świetnie rozwija pod względem modyfikacji, mają tam wychodzić jakieś D L C, no ale to D L C to jest wiadomo, mniejsza o to, bo mamy mody. No i mody są coraz lepsze, są coraz lepsze. Czy budynki wychodzą, czy mapy wychodzą, czy, czy różne duperele wychodzą, które nie tylko są jakimiś tam ciągnikami, które gdzieś tam umilają wam grę, ale też są na przykład, nie wiem, szufle, wiaderka, coś czego wcześniej nie było, taczka, widły, takie tam bajery. No moim zdaniem farming się jak najbardziej rozwija, jeżeli chodzi o scenę moddingu. Jeżeli chodzi o scenę oryginalności, czyli wiecie tam oryginalnie co oni robią w tej grze, to to takie tam roz-, rozwój taki se, <laughs> można powiedzieć, bo jednak za dużo tutaj jakichś nowości nie widzimy tam pomiędzy siedemnastką a dziewiętnastką, to co niektórzy mówią takie, wiecie, że to jest tak leciutko ulepszona siedemnastka. No ale tak czy siak gdzieś tam jest ulepszona i trzeba się cieszyć z tego przynajmniej co mamy, bo być może Farming dwadzieścia jeden nam pokaże tą, tą lepszą stronę tych osób, co tworzą tą grę i mi się zdaje, że mogą dodać sporo nowości, szczególnie, że trzeba będzie dłużej czekać na niego, także chyba gdzieś tam na celu coś to musi mieć. Weźmy sobie, dobra. Tutaj mamy ogólnie słońce jest chyba około południa. No ósma pięćdziesiąt dwa, także jest rano, a nie południe. Tak patrzyłem w górę, myślałem, że jak kurczę jest tam słońce, no bo to zazwyczaj, chociaż w lecie, to już słońce o ósmej, nie no, o dziewiątej to raczej mało możliwe, żeby tam było. Już tak zaokrąglimy właśnie do tej dziewiątej. No i się bałem, że no kurczę nie wyjdzie mi odcinek te dwadzieścia minut, ale powiem wam, że jest już szesnasta minuta, my sobie zbieramy te belki i powiem wam jeszcze jedną rzecz, że my się nie wyrobimy w tym odcinku, jeżeli chodzi o <laughs> zbiór właśnie tych belek.
Bo tu nam tych belek zostało jeszcze przynajmniej na jeden kurs, a nie ogarniemy tego jeszcze kursu jednego, bo nam zabraknie po prostu czasu. Nie wiem, jak wygląda sprawa tutaj. Czy tutaj jest już wszystko wsadzone? Tak. I tutaj nam mamy jeszcze miejsce na dwie beleczki. Weźmy sobie, pojedźmy po prostu na te dwie belki ze środka sobie je ogarniemy. No i tu nam zostanie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, czyli jedna przyczepa, taka nawet niepełna, czyli na dwie nawet nie ma, ale w sumie na co to będę je odpinał, jak one służą tylko i wyłącznie do tego. Też racja. I cyk. I tyle. E, tyle jeżeli chodzi o miejsce w naszych przyczepkach. Jakbym miał, kurde, mm, o tą przyczepę drugą taką, podczepioną na tył, bo to nawet można, nie wiem, no i bez, bez umiaru możecie to podczepiać, e, ile chcecie, no to kurczę, to by była świetna sprawa, bo bym miał już e, pojemność czternaście plus czternaście, dwadzieścia osiem belek. Ile tu na górze idzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli to idzie o sześć więcej, tak? No dobrze mówię chyba, no nie? Bo teraz aktualnie tych belek mamy szesnaście plus sześć, dwadzieścia dwa. szesnaście plus sześć mamy dwadzieścia dwie belki, to mi się wcześniej pomyliło, nie dwadzieścia cztery, tylko teraz, no bo tu plus sześć to będzie dwadzieścia osiem wtedy, to elegancko teraz wyszło. Nie wiem, po co jadę tą drogą, jak mogę jechać ścierniskiem i to będzie po prostu lepsze wyjście i szybciej też dojedziemy na to gospodarstwo, bo tak jak będziemy jechać tylko i wyłącznie tym, tą drogą polną, póki to nie jest zaorane, póki to nie jest zasiane, to można sobie latać, a, na, a później to już będzie lipa, nic nie jedzie. Ty no jak ja nie widzę, czy coś jedzie nawet, bo zasłania mi o to, o to mi teoretycznie zasłania i w praktyce tak samo. No w prawdziwym ciągniku to byś wziął, nie wiem, łeb trochę bardziej w tą stronę, byś wyjrzał i byś widział, ale tutaj nie ma tej takiej, chociaż co niektórych modach widziałem tą kamerę dynamiczną, że mogłeś sobie taki do przodu się przesuwać, tylko nie wiem, czy to było w tym farmingu, czy to było może w poprzednich farmingach, może to w siedemnastce było? Ale były takie mody, na pewno takie mody były, ale chyba one były dodawane wraz z ciągnikiem, że nie, nie wsadzałeś tego modu do gry, tylko ten mod był e, gdzieś tam jako skrypt w ciągniku, czy, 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 czy coś, czy jak to się tam zwie. Ale w każdym bądź razie wiecie, o co chodzi. I cyk, w prawitkę. No i mamy, powiem wam, że odcinek elegancko ogarnięty. E, ja sobie chyba tego na razie gdzieś, za... chociaż w sumie ty, ty może już na tył byśmy pojechali. Pojedziemy sobie na tył, od razu sobie tędy przejedziemy. Ja sobie jeszcze zrobię kółko, bo sobie nawrócę, żeby tamtędy później nie wjeżdżać, bo tam kurczę też jest ciasno trochę. Tu jak widzicie, wszystko jest fajnie zrobione, tu jeszcze drzewa jak dojdą, to będzie moim zdaniem jeszcze lepiej to wyglądało. Chciałem ogarnąć trawę małą, niestety trawy małej się nie da tutaj zrobić. Znaczy no, tym rysowaniem w farmingu się nie da. A tak to bym musiał od nowa save'a zaczynać, żeby ta trawa mała była tutaj. Także to jest też Dosyć bardzo moim zdaniem problematyczne. No a co, a w dzisiejszym filmie to by było na tyle. Ja się z wami żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach u mnie na kanale, czyli już jutro. Także na razie.